Matka Boża Królowa Polski. Widnieje tu napis Królowo Polski, ratuj Ojczyznę dwa tysiące dziewięć. Jest to Matka Boża Niepokalanego Poczęcia. No i taką właśnie kapliczkę zrobiłem u mistrza Henryka Pająka. Nawiązuję swoim stylem do y, budownictwa podhalańskiego, z tymi piaskami, rysiami, guzami. Na, y, na płaszczu Matki Bożej y, widnieją właśnie trawy, tak jakby pejzaż polski i ten. Franciszku, podoba Ci się?
Tak.
Tak?
Tak.
I co powiesz?
Eee,
Kto to zrobił?
mój tata wybitny artysta i bardzo sławny.
Dobrze, dziękuję za ocenę. <laughs> No, także tak to wygląda. Ktoś jak będzie chciał taką kapliczkę zamówić, bądź inną, zapraszam. Kontakt ze mną jest.
Do mojego wybitnego taty.
Aha. Tak. Jeszcze się oddalimy z dalsza, takie jedno większe ujęcie. Także to jest jedna z moich prac, wielu prac i tak to wygląda.